Totalnie nie mówiłem wam o tym, widzowie, ale założyłem się z paroma youtuberami o to, że jeśli w 24 godziny od rozpoczęcia gry na nowym koncie, ze względu na to, że przypominam, widzowie, o tym, że moje główne konto, gdzie miałem takie pety w poprzednim update'cie i tak dalej, zostało zbanowane niestety, no na okres 7 dni akurat, dlatego myślę, że to jest dobry challenge, żeby zrobić. Tak czy jak, widzowie, założyłem się z paroma youtuberami o to, że jeśli w 24 godziny od wystartowania gry na tym koncie zdobędę lepsze pety niż takie, które miałem wcześniej, no to najzwyczajniej w świecie dadzą mi po jednym swoim najlepszym pecie. Problem jest taki również, że jeśli dostanę unbana na swoim koncie, to będę musiał oddać im moje wszystkie pety, gdzie miałem tam chociażby huge cata, więc no może być, widzowie, przykro, może być przykro, jeśli się nie uda. Tak czy jak, widzowie, na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem, jeśli chcecie wygrać peta, napiszcie chcę peta, w komentarzu każde 1500 lajków to jest jeden pet do rozdania, więc no piszcie, widzowie, jeśli chcecie cokolwiek ode mnie dostać. Tak czy jak, widzowie, zaczynaliśmy w sposób taki, jak zresztą widzicie, co nie? Teraz na ekranie macie takie przebity. Zaczynaliśmy totalnie od zera, totalnie, wiecie, zero robuxów, czegokolwiek, no i prosiliśmy paru youtuberów o to, żeby najzwyczajniej w świecie dali nam parę petów. No i te pety otrzymałem, co nie? Dostałem jakieś tam pety, no i ogólnie następnego dnia postanowiłem zrobić speedruna. No i w międzyczasie, nie mówiąc wam, oczywiście wystartowałem z tym wyzwaniem. Zaczynałem totalnie od zera, nie miałem totalnie niczego poza tymi petami od youtuberów. Nimi doszedłem, widzowie, 15 minut około, no w sumie to macie na poprzednim odcineczku właśnie. Dotarłem w jakieś 15 minut do ostatniej właśnie mapy tutaj, właśnie w Pet Simulator X. No i po tych 15 minutach znajdowaliśmy się tutaj już z dobrą, fajną sumką, że tak powiem, pieniążków. No i od tamtej pory, widzowie, no minęło już około 8 godzin, więc w tym momencie znajdujemy się w 8 godzinie naszego wyzwania, widzowie, o którym wam nie mówiłem, ale no mówię, no jakby progres widzieliście początkowy, bardzo szybki, bardzo długi. Teraz mamy moment farmienia i po prostu zdobywania wszystkiego tak, żeby no po prostu no było tego jak najwięcej, co nie, widzowie, więc no właśnie tak to wszystko wygląda. Boostów trochę mamy, podbieraliśmy sobie ich troszeczkę, zresztą jak, o, czekajcie, czekajcie, ja wam pokażę. Jak widzicie, no parę boostów gdzieś tam wpadło, generalnie są te boosty przeze mnie gdzieś tam posiadane, no ale problemem jest nadal to, że po prostu ten magnet mi nie działa. Nie wiem, widzowie, co się odwala z tym magnetem, ale po prostu no to niezbyt działa. No i po prostu moje farmienie jest takie monotonne, no i po prostu muszę cały czas latać i zbierać jak totalny głupek. Tak czy siak, myślę, że to jest dobry moment, że skoro mamy tyle tych coinów bardzo ładnych, bardzo pięknych, no to możemy najzwyczajniej w świecie po prostu pójść i sobie otworzyć parę, wiecie, parę gdzieś tam jajek. Problem jest jedyny taki, że po prostu nie mam game passów takich, które dadzą mi jakiegoś ultralaka czy coś. I to jest, mam wrażenie, że jedyny problem, więc no na ten moment, widzowie, no nie ma sensu dla mnie tego kupować, bo jakby jeszcze pod tym filmem, co powiedziałem, że jak będzie 13 koła lajków, to tych 13 koła lajków nie ma, więc nie kupuję tych game passów. Ale widzowie, myślę, że możemy sobie parę tych skrzyneczek po prostu otworzyć, parę tych jajeczek otworzyć, tylko że będziemy chyba i tak musieli kupić pasa na 3 te otwierania. Chociaż myślę, że nie. Dobra, zobaczmy w takim... O kurde, 94% szans. Dobra, czekajcie.
Odpalmy sobie boosty, widzowie, chociaż cokolwiek. Dobra, let's go, widzowie, otwórzmy sobie. Może coś wypadnie nam od razu jakiegoś Okej, rera dostaliśmy. Ile te rery, widzowie, mają damage'a? Zobaczmy sobie. Okej, są dosyć mocne te rery, widzowie. Myślę, że dosyć spoko opcja, dosyć spoko. O, epic! Dostaliśmy epika, widzowie, od razu. Dobra, więc szybko otwórzmy sobie. Godzina 8, widzowie, godzina 8 naszego wyzwania. Staramy się zdobyć jak najwięcej tutaj, żeby po prostu, nie wiem, wykręcić może jakieś lepsze pety. Na razie dostajemy jakieś gówniane basiki, które no niezbyt nam w życiu zmienią. W ogóle, patrzcie, widzowie, pierwsze jajka otwieramy, dostajemy wyzwania, dostajemy teraz achievementy za to, że... O! Dobra, kolejny epic. Za to, że po prostu, no wiecie, za to, że po prostu sobie... O kurde, kolejny epic. Teraz otwieramy te jajka. Ej, to jest niesamowite, widzowie, naprawdę. Powiem wam tak, jak dropną nam jeszcze jakieś epiczki, jesteśmy w stanie sobie zrobić go wtedy na Rainbowa. Dzięki temu, widzowie, jesteśmy w stanie naprawdę pocisnąć jeszcze, jeszcze więcej. I będziemy wówczas, jeszcze powtarzając, w stanie zrobić sobie trochę lepsze pety. I przy okazji, myślę, że już olać to, że mi lecą te boosty w tle, muszę sobie porolować, widzowie. Porolować muszę sobie pety, głównie ze względu na to, żeby... O, epic, ale jakie ładne są, widzowie, te zwierzaczki. Weźcie, napiszcie w komentarzu, czy się wam podobają, czy też nie, bo naprawdę są mega. No i co? 8 godzinę chcę spędzić, widzowie, tak, że po prostu będę rolował sobie przez ten cały czas te pety, no a później prawdopodobnie kupię sobie dostęp do skrzynki, bo chcę wyjść z domu wreszcie, nie siedzieć na tym krześle już, nie wiem, którąś godzinę. Po prostu chcę... O! Epic, bardzo ładnie. Po prostu chcę sobie wyjść z domu na jakąś siłkę czy coś i dlatego potrzebuję... O, czekajcie, 5 mamy ich, kurde faja, no to chyba niezbyt dobrze, widzowie. Niezbyt dobrze, widzowie. Będziemy musieli w takim razie, no troszeczkę pokombinować, bo nie chcę ryzykować w ten sposób. Tak czy siak, słuchajcie, właśnie pójdziemy do Ancient Forest i spędzę tutaj trochę czasu, głównie ze względu na to, że trzeba przerolować te pety, no i po prostu trzeba zrobić tak, żeby one były troszeczkę lepsze niż są teraz w tym momencie, bo nie ukrywajmy, że te statystyki, których ja używałem, są totalnie do dupci, a przydadzą się tech coiny, agility się nam na przykład nie przyda, jakiś magnet większy się nam przyda, nie wiem, widzowie, ja mam... A, fantasy coin, a dobra, ja już się podnieciłem, widzowie. No właśnie, tak wygląda moje życie, że czym się podniecam, później się okazuje, że no jest jak jest. Tech coiny jedynka, nie trzeba. Tak czy jak, widzowie, słuchajcie, spędzam tutaj troszeczkę czasu i widzimy się w takim razie, myślę, że za jakieś 4 godziny. Non-stop będzie grane, widzowie. Zostawię sobie na skrzynce, więc jakby można powiedzieć, że dalej będę w grze, dalej będę, wiecie, dalej będę nawalał. W ogóle śmieszna sytuacja, bo dużo ludzi pisze do mnie na Discordzie, Discord /Yoshi, w ogóle polecam serdecznie, widzowie, naszego Discorda. To ogólnie dużo osób mi pisze, że jestem nienormalny, bo na przykład ostatnio miałem 48 godzin w Robloxie i tak właśnie do mnie piszecie, że <laughs> jestem nienormalny, więc jeśli, widzowie, uważacie, że jestem nienormalny, to zostawcie lajka i oglądajcie film do końca, bo myślę, że na koniec przygotuję dla was mega fajne rzeczy też na konkurs do rozdania dla was, więc no, fajne to będzie. No i przy okazji też pamiętajcie, że to konto, które w tym momencie tutaj jest, na którym będą wszystkie Game Passy kupione i tak dalej, będzie prawdopodobnie też dla was, więc na 150 koła subów będzie ono rozdawane, wystarczy, że zostawicie suba i tyle. I komentarz, chociaż jeden gdziekolwiek na moim kanale, żebym mógł się z wami skontaktować. Tyle. O, A, fantasy coiny. Dobra, widzowie, rolujemy dalej w takim razie. Dobrze, widzowie, widzimy się po kolejnych 4 godzinach około i słuchajcie, co ja zdążyłem zrobić w tym czasie? Przede wszystkim pofarmiłem sobie trochę różnych coinów, żeby w tym momencie nawet podlecieć sobie teraz tutaj i po prostu zacząć sobie otwierać różne jajeczka. Głównie ze względu na to, że widzowie, trzeba sobie zrobić kolekcję. Trzeba zrobić kolekcję głównie po to, żeby na szybkości sobie po prostu więcej petów, wiecie, włożyć tutaj do ekwipunku, bo na razie tych pet slotów nie mamy jakoś dużo, a z tego co wiem, to właśnie w momencie, kiedy będziemy mieli 150 petów tutaj otwartych, no to będziemy mieli dodatkowego pet slota, więc fajnie by było to wbić, głównie ze względu na to, że po prostu fajnie by było mieć więcej petów, żeby szybciej farmić i tak dalej, więc ja sobie w tle, widzowie, zacznę zaraz tutaj to wszystko otwierać, więc prawdopodobnie, żeby zdobyć całą kolekcję, no spędzę tutaj chwilę, dosłownie po tym, jak się te buściki skończą. No i co dalej? Co dalej, widzowie? Przede wszystkim otworzę sobie tutaj te dodatkowe rzeczy tymi diamentami, żeby odblokować chociażby jakieś achievementy, żeby dostać jeszcze więcej diamentów. Nagrody na bieżąco odbieram, no i przy okazji, jak widzicie, sfarmiłem w bardzo szybkim tempie 32 miliony, biliony tych nowych coinów, znaczy tech coinów, więc to nie są nowe coiny. Skrzynki dalej nie kupiłem, po prostu, nie wiem, siedziałem i nie wychodziłem jednak z domu, się okazało, teraz dopiero będę to robił. Nie wiem, widzowie, co się stało, ale nic tu nie ma. Tepnąłem się i tu nic nie ma ogólnie i mi przykro jest, bo się okazuje, że chciałem sobie pofarmić, a mi w tym momencie boost ucieka i nic mi się tu nie respi. Nie wiem, o co chodzi. Ogólnie mamy tutaj taką... Nie mamy tutaj skrzynki. Halo, co się stało? Coś się zepsuło, widzowie, chyba. Za długo jestem w Robloxie, mam wrażenie. Nie wiem, widzowie, coś się zepsuło, ale już działa. Poczekaliśmy sobie chwilę. No i ogólnie to tak, bo dużo osób mówiło, że a, ta skrzynka jest uselessem, bo i szybko się bije, ale widzowie, powiem wam tak, co wy gadacie w ogóle? Ja w tym momencie ustawiam sobie tutaj moje pety i dlatego chcę tą skrzynkę sobie robić i ją nawalać, bo po prostu, no nie wiem, szybciej ją zniszczę, więc szybciej dobiję bonus, więc szybciej będzie wszystko. Ogólnie wszystko by było szybsze, widzowie, no ale po prostu w tym momencie jest taka unlucky sytuacja, że no niestety, ale nie gram na serwerze z widzami, więc nie mam coin multa, czyli po prostu nie mam więcej coinów w tym czasie, ile mógłbym mieć, więc no to jest niestety taka unlucky sytuacja, widzowie, że po prostu nie jestem w stanie tego zrobić tak szybko, jakbym mógł, ale widzowie, mam również dobrą wiadomość dla was i myślę, że to będzie dosyć spoko wiadomość. Ze względu na to, że już niedługo, mianowicie w ogóle w ten weekend, myślę, że nawet widzowie, to się stanie, wrócą koszulki premium i będę was mógł dodawać na tym koncie. To konto, dopóki 150 subów nie będzie na tym kanale, no po prostu będę przy okazji dodatkowo na nim grał, więc będziecie mogli też grać ze mną i tak dalej, więc <laughs> możliwe, że na dwóch kontach po prostu będę sobie pykał. Dlatego widzowie, serio, zostawcie tego suba, no i włączcie sobie powiadomienia, no bo będę informował was na bieżąco, o co chodzi i tak dalej i przy okazji będziecie wszystko widzieć, jak na tym koncie wygląda, więc myślę, że akurat spoko sprawa, spoko sprawa, szczególnie, że no jak powiedziałem, będę musiał kupić te wszystkie Game Passy, w sumie patrzyłem ostatnio na film, no i jak widzicie, tych lajków jest powyżej 13 koła, więc no doigrałem się trochę. I czy jest mi przykro z tego powodu? Nie, ale po prostu nie spodziewałem się, widzowie, że aż tak mocno mi dowalicie, więc dzięki i super jesteście. Póki pety mi tutaj biją i nie zbierają oczywiście, bo Magnet mi nie działa, nie mam pojęcia czemu, dalej, nie mam pieprzonego pojęcia czemu. Mam pety z magnetem, ty jesteś magnetem. I czemu ty nie kolekcjonujesz tych orbów, wariacie? Ty. Ja nie wiem, widzowie, napiszcie mi, o co chodzi, bo ja naprawdę nie rozumiem. Tak czy siak, widzowie, przyszedł czas, myślę, również na to, żeby otworzyć kilka kolejnych skrzynek, żeby kupić sobie lepsze pety po prostu, więc odpalimy sobie teraz te boosty. No i otworzymy kilka kolejnych złotych tutaj jajek, więc myślę, że to serio jest dobry pomysł, bo mamy 30 baniek, więc po prostu sobie otworzymy i... Aha, co? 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 45 slotów w inwentory to jest full? No to nieźle się bawisz, gierko komputerowa. Wow, niesamowite naprawdę, nie? Dobra, wywalamy te basiki, widzowie, ale jakby... No ja szczerze jestem w szoku. Wywalać. Ja jestem w szoku. Jak nie zapłacisz, to naprawdę jest tylko tyle tego wszystkiego? To jest niesamowite, że to jest po prostu... Czy ja mam te 100 robuxów? Mam. Dobrze, dokupmy sobie, widzowie, te 100 slotów, bo ja po prostu nie przeżyję. <laughs> Nie przeżyję, jak mam mieć tyle slotów. Uff, dobra, jest okej, widzowie. W ogóle ja chciałem powiedzieć, że czwartą kawę dzisiaj piję, więc jeśli nie będzie odcinka jutro, to znaczy, że wywaliło mnie z butów i już nie będzie filmów na tym kanale. Ogólnie nie będzie mnie, więc możecie napisać znicz, jak nie będzie jutro filmu do 15:15, ok? No, więc czekajcie, bo 15:15 filmy codziennie i otwieramy sobie na szybko skrzyneczki. Znaczy jajeczka, zobaczmy. Aha, basic. No jojo. Aha, jojojo, ta, basic. Ale czy ty możesz? <sighs> Nie wiem, no ta gra mnie nienawidzi, widzowie, chyba, co? Czy ty możesz, proszę? Aha. Zaraz się popłaczę. O! No i dziękuję, wreszcie epic, dobra, ty. Nie no, jajuwa jakaś, widzowie, tutaj w moją stronę leci, mam wrażenie. No taka naprawdę bardzo mocna. Dobra, ostatnie 3, 4, nie wiem ile, ale mało. Dzięki, dzięki gierko, no super, jesteś niesamowita. Pokrzam, widzowie, naprawdę. No nie, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Nie no, widzowie, zaraz przez okno wyskoczę, przysięgam. No i nie stać... No, do dupy jesteś, gierko zesrana. Dobrze, widzowie, tym pozytywnym akcentem <laughs> udajemy się tutaj i tutaj... Co się stało? Co się stało? Czemu? Co? Halo! Ej, co się odwala, widzowie, w tym... Przecież mam ich 6. O co chodzi? Co się stało? Ty, biorę. Co to ma być, widzowie? O co chodzi? To są różne? Red Fluffy, Red Fluffy, Luna. Nie no, błagam, czy naprawdę oni wprowadzili, nie wiem, płeć tych zwierząt? Ja w tym momencie nie mogę ich zrobić na rainbow, bo są... Zaraz się popłaczę, widzowie, przysięgam, ja się po prostu popłaczę zaraz. Co to ma być? To se mogę zrobić, bo mają takie same imię. Naprawdę wy sobie żarty ze mnie stroicie. Ta gra chce naprawdę... To jest test psychiczny, widzowie, to jest test psychiczny. Graj tyle godzin i rób tak, żeby było okej. Ale widzowie, nie jest okej. Ja jestem w agonii i ja naprawdę zaraz wykituję. Widzowie, naprawdę nie jest ze mną źle. Moja psychika już po prostu się zaczyna odzywać i mówi, że jestem głupkiem skończonym. Ber, Etan i twoja stara zesrana. No powiem wam tak, widzowie. Czy jestem zadowolony z tych petów? Spójrzcie mi prosto w oczy i sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. O, dobra. Steampunk. Nie wiem, widzowie. Ja już naprawdę Nie wiem, głupia, głupia, głupia gra, głupia gra. Gdy chcę zrobić coś najszybciej, jak się da, ale mówią mi oj, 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 wariacie, nie jesteś w stanie, ale przynajmniej to jestem w stanie, widzowie, zrobić, więc poczekamy jeden dzień, no super, naprawdę, bardzo mi to ratuje, dupcie, naprawdę niesamowicie mi to ratuje wszystko. Dobra, wy się chociaż szybciej zrobicie, 12 godzin, dobra, zróbcie w 5, cokolwiek, bo nie zostało mi jeszcze dużo. Czy ten ekwipunek wygląda dobrze? Nie, nie wygląda. Nadal jest gorszy od mojego normalnego. Zostało nam, widzowie, połowa dnia. Zostało nam 12 godzin, widzowie. Nie jest dobrze. Zostałem pety na skrzynce, widzowie, i nie wiem, po prostu niech już tam stoją i nie wiem, zacznę żulić od widzów na Discordzie, żeby mi dali może jakieś pety, bo nie ma innej opcji. Po prostu ja już nie widzę innej opcji. Nie wiem, mam się schować do tej skrzynki, żeby te pety zbierały to. Sorry, widzowie, że tak narzekam, ale to jest presja czasu. Wy nie rozumiecie aż takiej presji, bo ja mogę stracić Pumpkin Huge Cata, wiecie, o co chodzi, nie? Więc po prostu szanujcie to, okej? Że tak marudzę i przepraszam dla was i miłego dnia wam życzę, widzowie, i w dalszej części filmu ja walę głową w skrzynię i się widzimy za... Dobrze, widzowie, do skończenia naszego wyzwania zostało nam jeszcze około 4 godziny, dlatego słuchajcie, szybko udam się, w ogóle spieprzyłem tu strasznie, ze względu na to, że ja po prostu nie podleciałem tutaj i nie kupiłem sobie wszystkich upgrade'ów, więc w tym momencie będziemy to robić, bo mam trochę diamentów, jak widzicie, trochę zostało nafarmionych, więc jakby mogłem to zrobić znacznie szybciej, bo trochę po prostu szybciej bym zrobił wszystko i jakby byśmy mieli więcej pet slotów, żebyśmy mieli wszystkiego, no ale niestety, jako że jestem głupi, widzowie, i wszyscy dobrze o tym wiemy, no to po prostu tego nie zrobiłem. Również, widzowie, odebraliśmy przed chwilą sobie nowego peta, który prezentuje się tak, czyli jest to po prostu zwykły The Grim Reaper. I ogólnie jest taka dosyć fajna sytuacja, ze względu na to, że jak widzicie, mamy Ghoul Horse'ów trochę i robią się nam kolejne te, jak one się nazywają? Dark Matter, o właśnie. <laughs> Robią się nam kolejne Dark Mattery, bo Puzona żeśmy poprosili o to, żeby mi dał, więc tak jak mówiłem, widzowie, no trochę powyżulam, ale to nie jest tak, że tego, że ja nic nie robię i mi inni dają, tylko to jest tak, że ja się postarałem, żeby on mi dał i ja miły byłem i ja dużo tego tam pomogłem i ja powiedziałem, że jest super i wylizałem dupę po prostu, widzowie, żeby dostać się jakiegoś peta. No szanujmy się, no znaczy szanujmy się wszyscy, bo ja się nie szanuję na przykład w tym momencie. Tak czy siak, mam wrażenie, że w ogóle zaczęło działać mi, wreszcie zaczęło mi działać magnet. Patrzcie, widzowie, widzicie? Wreszcie zaczął działać mi magnet. Nie mam pojęcia, jak to się stało, ale po 20 godzinach od rozpoczęcia gry dopiero zaczął mi działać magnet. Czy ja po prostu te ulepszenia były na magnet? Chyba nie. Dobrze, widzowie, nieważne. Ważne jest to, że w tym momencie ustawiamy sobie na skrzynkę, no i po prostu w międzyczasie troszeczkę uzbieraliśmy tych coinów, ale myślę, że nie uzbieraliśmy jakoś dużo. Jeszcze sprawdzę sobie, dobra, tutaj rewardy za 57 minut, a tutaj rewardy mamy również chyba za... A nie, już mamy do odebrania, więc słuchajcie, widzowie, odbieramy sobie nagrody, no i lecimy w takim razie na ostatnią mapę. Powoli wydaje mi się, że może mi się nie udać i że przegram zakład. No nie wiem, no po prostu albo dam chłopakom te pety, albo po prostu no nie mam pojęcia, ale no trochę szkoda, widzowie, trochę szkoda będzie stracić chociażby tego Huge Cata i tyle, no więc Huge Cat wróci do właściciela, mi się wydaje, widzowie, że no niestety, ale Nie, może mi się nie udać jeszcze oglądać film do końca, mamy jeszcze parę godzin, ale nie wiem, szczerze się boję, więc słuchajcie widzowie, ja odpalam sobie w takim razie boosty i po prostu widzimy się za kolejne parę godzin. Zobaczymy, czy się nam uda po prostu. Ok, ok, ok. Dobrze widzowie, zostało nam ostatnie 10 minut naszego wyzwania, no i generalnie powiem wam tak, jak widzicie, przez nockę sfarmiło się dosyć dużo coinów, więc mam zamiar je jakoś tak fajnie spożytkować, no i przy okazji możemy mieć szansę na to, żeby troszeczkę się odbić. Dobra, ogólnie to tak, chciałbym teraz zrobić właśnie view, claimujemy sobie nasze pety, no i mamy dodatkowe dwa ghoul horse'y, czekajcie, gdzie one są, glittering, o mój Boże, ale o, i jest royalty, dobrze widzowie, <laughs> jesteśmy troszeczkę do przodu, nie jest tak źle, jak mogłoby się wydawać. Dobra, ciebie wywalamy i powiem tak widzowie, w tym momencie już widzę, że ja ten zakład przegrałem, w sensie grałem przez 24 godziny tutaj i rzeczywiście te skrzynki były farmione, rzeczywiście starałem się to jakoś ogarnąć, ale wychodzi na to, że chyba nie mam aż tak mocnej psychy, albo po prostu, nie wiem, nie mam pojęcia. Tak czy siak, słuchajcie, odpalmy sobie tutaj boosty, no i postarajmy się otworzyć coś ciekawego ze skrzynek, bo może na tym koncie coś wreszcie poleci fajnego, więc zobaczmy w takim razie, zobaczmy widzowie i basic oczywiście. W sensie, w ogóle największym problemem jest widzowie to, że nie mam Game Passów w ogóle tutaj na tym koncie i jakby to jest do dupy sytuacja przez to, że no nie wiem, na przykład nam żadne rainbowy nie wypadają, albo nawet mamy mniejszą szansę, żeby dostać coś lepszego. Czekajcie, czy mi się zdaje, czy w tej skrzynce jest ile? 94% na to? Czy kogoś podupiło, kto układał te skrzynki? Nie no widzowie, to jest... Ja dopiero teraz zwróciłem uwagę na to. No ale dobra, niech będzie w takim razie. Golden Jelly coś tam, dobra, let's go w takim razie. W ogóle ja chciałem powiedzieć widzowie, że tego, że ja nie na swoim komputerze teraz jestem, bo nie miałem jak pójść do swojego komputera i chciałem wam dograć odcinek jeszcze przed wyjazdem, bo w ogóle wyjeżdżamy sobie zaraz, do Zakopanego sobie jedziemy widzowie i fajne filmy będą na głównym kanale, dlatego myślę, że jeśli nie subskrybujecie głównego kanału, no to dużo tracicie i generalnie, nie wiem, powinniście się wstydzić. Głównie przez to, że tam fajne rzeczy właśnie się pojawiają i jak ich nie widzicie, to znaczy, że tracicie, a chyba nie lubicie tracić, co nie? Ja też nie lubię tracić, dlatego, nie wiem, źle się czuję otwierając te skrzynki, znaczy te jajka, bo są totalnie useless i mam wrażenie, że... Dobra, powiem wam tak, jakby te jajka są totalnymi uselessami. Ja nie wiem, jak ludzie dostają cokolwiek tutaj dobrego, typu Mifikala, no to dostałem, okej, dobra, Mifikala mamy, ale nie wiem, jak ludzie tutaj dostają na przykład legendę. W momencie, kiedy na tą legendę macie ile procent? Ile tutaj procent mamy na legendę? A to jest legenda, czy co to ma być w ogóle, widzowie? Nie wiem, ale to jest totalnie powalone, no ta skrzynka nie oddaje, widzowie, no nie oddaje, no. No powiem tak, widzowie, zostało tych jajek jeszcze do tworzenia z jakieś 15. O, epic, dziękuję serdecznie. Ja bym w ogóle chciał się was zapytać, co nie? To tak możecie napisać i ja może będę przypinał serduszka czy coś za odpowiedź. Ogólnie to jest taka sytuacja, że w sumie dosyć spoko mi się nagrywa takie odcinki, że jakby wiecie, albo jakiś zakładzik, albo po prostu, nie wiem, że muszę grać ileś tam i robimy ileś tam i się staramy, wiecie, jakoś rekordy jakieś pobić i tak dalej. Napiszcie, czy chcielibyście więcej takich filmów. Na przykład napiszcie tak, chcielibyśmy, albo tak chcę, albo tak nie chcę, albo nie wiem, weź, wyskocz przez okno w grze komputerowej oczywiście.
Nie wiem, jakby chcę wasz feedback, bo jakby wiecie, zawsze nagrywam jakieś filmy tematyczne, to też jest jakiś tam, no wiecie, tematyczny można powiedzieć, ale no mimo wszystko, no jest taka sytuacja, że wolę dopytać, nie? No bo jakby wy też tutaj decydujecie o dużej ilości rzeczy, może nie zdajecie sobie sprawy z tego, ale dlatego cały czas wlatuje Pet Simulator X codziennie, bo no oglądacie i mówicie, że jest giga koks i że jestem giga hadem i że jestem totalnie zajebisty w tą gierkę komputerową, do tego widzowie właśnie o to chodzi. Trzeba, wiecie, wam, jak wy robicie mi dobrze wyświetleniami, to ja wam też muszę zrobić, żeby było dobrze. Wiecie, o co chodzi, widzowie. Mam nadzieję, że nie odbierzecie tego źle i że nie macie poniżej 14 roku życia i że nie pójdę do więzienia za te słowa. Dobra, ogólnie to tak, skończyło się w sumie, no nie no, mamy 5 minut do skończenia naszego wyzwania, no ale powiem wam szczerze, że jedyne, co możemy w tym momencie zrobić, to udać się na, to chyba był main, no i zrobić sobie rainbowy, więc a nie, tu są fuzowania. No fuzowanie przeszło najśmielsze oczekiwanie, do dupy to jest, widzowie. Ja szczerze myślałem, że sobie poradzę jakoś lepiej tutaj, no ale i tak jest okej, i tak jest okej. Aha, no naprawdę, Boże, jakie to syfony wypadają typowe. Dobra, to bierzemy to w takim razie 100%. Ile ty masz w takim razie damage'a, gościu? Powiedz dla mnie, ile ty masz damage'a jako rainbow? 12. O kurde, faja, nie no to powiem wam, że całkiem jest przyjemnie, całkiem przyjemnie jest. Teraz, widzowie, wbijamy sobie tutaj, no i w tym momencie, widzowie, myślę, że w takim razie możemy powoli kończyć, więc słuchajcie, ja wam dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Pamiętajcie o lajku, pamiętajcie o subie, no i pamiętajcie, że jesteście super, widzowie, bo każdy jest super, kto subskrybuje, a kto nie subskrybuje, ten jest smrodem zesranym. Wiecie, o co chodzi, widzowie. Więc trzymajcie się, do miłego zobaczenia, do usłyszenia i tego. Pozdrówcie starego ode mnie. No chyba że nie macie, to przepraszam.